Mam o niej mam. Leży, leży, ślicznie. Kolejny, kolejny. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. Nie po co tu zrobić jakiś polski isił. Nie, kurwa, że tak to się wieszczę. Jak łamał wszystkie pociski, kurwa, widzę. Mam kapel. Nie weźcie mnie do picia, bo nie ma co z takim hapelem. Leży z czego ci jechać? Nie, kurwa! Ja strzelam do chłopów! A ten mój nie wpierdala po do A jaki matep przede mnie i dostał to do <grywańca> na kulato? Jaki śmieszny ciśnienie Co to jest, na tej w GTA, to byśmy sami się to byśmy sami Co To żyje samochód lub kiniani <laughs> Mariusz Pózianowski Dobrá, <laughs> třeba.